Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo, witam się z Wami o poranku, kawą i sporo z Was pyta mnie, jaki mam model ekspresu. To jest Jura, być może część z Was zobaczy napis J8. No i już tutaj jestem ubrana, szykuję się do wyjścia. Serki wiejskie oznaczają, że dzisiaj wyjeżdżam do Warszawy. No i Wy oczywiście jedziecie ze mną. Pan kierowca czeka już na mnie pod domem, wsiadam i jadę w kierunku Galerii Krakowskiej, żeby dostać się na dworzec. Dzisiaj w sumie bez niespodzianek, to znaczy no taka malutka, bo mój pociąg był opóźniony początkowo 6 minut, potem się okazało, że 7, ale słuchajcie, czym jest to opóźnienie w stosunku do tego, że ostatnio nie pojechałam w ogóle. I jeszcze idąc na peron zauważyłam taką maszynę z pączkami. Tutaj możecie zobaczyć ceny i jakie są rodzaje. Bardzo ciekawy wynalazek, tylko się zastanawiam, jak te pączki wypadają. Ale jakby ktoś miał ochotę na drogę, czemu nie? Ja na pewno mam ochotę jeszcze na kawę i wchodzę do kawiarni Nakielny, zamawiam sobie duże latte, no i jadę na peron. Czekam tutaj na pociąg, jak widzicie wciąż bez czapki, ale mam za to rękawiczki, takie śliczne z futerkiem. To są rękawiczki od sióstr Jenner, jakby ktoś pytał. Kupiłam je w TK Maxie, ale już nie pamiętam za ile. Wiem, że mam jeszcze czarne. I zobaczcie, ku mojemu zaskoczeniu pociąg przyjechał z 7-minutowym opóźnieniem, ale na szczęście jestem już w środku i jadę w stronę Warszawy. No i tak jadąc w stronę Warszawy, znowu przychodzi mi na myśl, że może warto by się było tam przeprowadzić. W sumie te podróże lubię, ale czemu by nie mieszkać w stolicy? Jestem już na dworcu i weszłam sobie w Złotych Tarasach do Reserved. Tutaj kupiłam takie spodnie i kamizelkę. Niestety marynarka była bardzo duża, pomimo tego, że to była eska, a później pokazuję Wam na przykładzie takiej kamizelki, jak bardzo mogą poszerzać ubrania. Była piękna, ale nie zdecydowałam się, no bo właśnie niestety, ale wydaje mi się, że dość mocno mnie poszerzała. Natomiast jak komuś się podoba, to tutaj pokazuję numer referencyjny. Ona teraz jest w super promocji, więc jakbyście chcieli, to możecie sobie zamówić. Potem weszłam do Zary i tutaj właśnie na stories na Instagramie, bo jak ktoś ogląda ten filmik na YouTubie albo na TikToku, to główny kanał nadawczy to jest właśnie Instagram. Pokazuję Wam taki szlafroczek, płaszczyk, na który się zdecydowałam i tutaj też metka. Jakby ktoś miał ochotę, to też może będzie na przykład dostępny online. A stojąc jeszcze w kasie znalazłam taką bransoletkę i ona też jest przeceniona, teraz dużo rzeczy jest przecenionych. I jeszcze zanim doszłam do kasy, to zauważyłam, że jest nowa kolekcja zapachów, jakaś współpraca z Jo Malone i zdecydowałam się na dwa, to właśnie, które tutaj widzicie. I jak chodzi o koszt, to też pokażę Wam, bo Każdy z tych zapachów to jest 149 zł. Dobrze, tyle jak chodzi chyba o Zarę, chociaż jeszcze chciałam Wam tylko pokazać, że jak myślicie, że rączka od walizki służy wyłącznie do tego, żeby ją prowadzić, to u mnie jest to również taki uchwyt, nie wiem jak to inaczej nazwać, na torby. Nie dziękujcie, nie ma za co, może Wam się przyda. Wsiadam do taksówki, co prawda nie jadę już daleko, właśnie spod Złotych Tarasów, spod pałacu, bo do hotelu Mercure, ale miałam tak ciężko, że skorzystałam z pomocy właśnie pana kierowcy, no i wybieram się do pokoju. Chociaż powiem Wam, że ja nie przepadam za tym hotelem i za tymi pokojami. Zaraz pewnie <laughs> zobaczycie dlaczego. Zacznę od tego, że no, pokoje są małe, no ja rozumiem, to wystarczy, ale zobaczcie, tu jest kabina prysznicowa. Tutaj obok jest łóżko. Ja mam zawsze problem, nawet teraz mam problem, żeby przejść między łóżkiem a tą kabiną. Tutaj jest fotel, stolik, krzesło i tutaj są dwie butelki na wodę, puste, ponieważ woda jest na końcu korytarza, więc jakbyście kiedyś byli w tym hotelu, to polecam nalać sobie wodę, zanim pójdziecie spać, żebyście w nocy nie musieli wstawać. I teraz jestem już w drodze do Arkadii. Niestety pogoda dzisiaj w Warszawie bardzo, bardzo kiepska, ale o, jeszcze wcześniej Wam pokażę, już chciałam powiedzieć o kawiarni. Weszłam do Maka i kupiłam sobie róż do policzków. Tutaj widzicie numerek. Bardzo ładnie wygląda, taki delikatny. A teraz kawiarnia, którą Wy polecaliście mi właśnie na Instagramie, kiedy zapytałam, gdzie pójść na kawę. Znaczna większość odpowiedzi to właśnie była ta kawiarnia w Arkadii. No więc skusiłam się i pojechałam. Różowe miejsce, pewnie dlatego właśnie ją mi sugerowaliście. Tutaj Pan przygotowuje jakieś napoje, ja tak troszeczkę podglądałam i zobaczcie, w ofercie jest na przykład faszerowany croissant albo taki zapiekany z lodami, a tutaj kawy, szarlotka na ciepło, ale szarlotka nie moja i herbatka z hibiskusem, taka zimowa. I tutaj jeszcze ja pokazuję Wam się w tej naprawdę uroczej kawiarni. Z kawiarni udałam się do elektrowni Powiśle na drugie spotkanie i pierwszy raz jestem w tym miejscu. Jestem absolutnie zauroczona, jest przepięknie. Tutaj zjadłam sobie, no, można powiedzieć, że drugi dzisiaj posiłek w takiej meksykańskiej restauracji, chociaż jadłam sałatkę Cezar z podwójnym mięsem. Zapytałam panią, czy jest taka opcja, a po spotkaniu już jadę w stronę hotelu. Wracam, jestem bardzo zmęczona, więc tym klipem kończę. Buziaki, no i widzimy się niebawem.